O kurwa. Dobra, ciśnie, ciśnie, patrz, patrz jaki skoczny baranek.
Nie zapomniałem obrócić! Bo ją do dołu!
I tak się właśnie dostał do Irlandii. O, właśnie w ten, właśnie w ten sposób.
Najtańszy środek <laughs> lokomocji. Ty, ile płynąłeś?
O. Robinson! Uśmiech, uśmiech!
Ty, ale do Stanów tak nie dopłyniesz. Nie emigruj.
Kurwa, jazda. Boże, jak się podrapał po nosie w ogóle.
A tu ma prowiant. Spirytus. Ty, przemytnik spirytusu.
Ej, no szanuj, szanuj, bo to sprzedasz! No jebany.
I odpływa w pizdę. Takie powinno być teraz przyciemnienie i tyle żeśmy widzieli kolegi.
No.
Napisał po sześciu latach, że dopłynął.
I tak zrobimy. No i odpłynął.